Dzień dobry kochani, Paulita w kuchni wita. Słuchajcie, jak Wam minął piątek 13, bo u mnie kiepsko, powiem szczerze. Nie dojechałam na prezentację, zepsuł się samochód, wróciłam na lawecie z przygodami, co z autem jeszcze nie wiadomo, ale dobra, wiem, że jest czasami gorzej. <laughs> Dostaję od Was wiadomości, także na pocieszenie wiem, że bywa gorzej, aczkolwiek to nie jest dla mnie jakieś pocieszenie, bo współczuję wszystkim, którzy mają jakieś tam kłopoty. No życie nie jest kolorowe, tak jak mój nowy fartuszek. Ale słuchajcie, no trzeba się nastawić tak, że musi być dobrze. No, samochód rzecz nabyta, naprawi się, kupi nowy. Ja wiem, że człowiek całe życie musi pracować, ale za to jest. Tak jak możecie wypracować swój Thermomix, słuchajcie, możecie dołączyć do zespołu i pracować z nami. Albo kupić sobie Thermomix na raty. Ale dobra, słuchajcie, jak niedziela to ciasto. I teraz znowu kombinacja alpejskie, bo to nie jest przepis z Cookidoo. Więc tak, dół, wzięłam pomysł na dół z przepisu na ciasto ucierane. Więc pierwsze pieczemy ciasto, a potem będziemy robić dalej. I teraz tak, no samo ciasto ucierane nie powiem Wam co i jak, no bo to nie ma sensu, bo tutaj jest ciasto z owocami i z kruszonką, my tego nie robimy, my robimy tylko podstawowe ciasto. Rozgrzewamy piekarnik do 180 stopni. Przygotowujemy blaszkę taką prostokątną. Ja jeszcze zaraz sobie przygotuję. 30 na 24 na 5, na 6 wysokość. Wykładamy ją papierem. Ale słuchajcie, tak naprawdę wrzucamy 200 gramów masła pokrojonego na kawałki. No już myślałam, że będzie. A tu nie ma. Wagi nie ma. No brakuje. No dobra. Słuchajcie, i teraz dlaczego ja to mówię? Bo piekarnik i blacha ja sobie przygotuję, jak właśnie będzie rozpuszczało się to masło. Bo zakładamy miarkę z pokrywą i tutaj rozpuszcza masło się 5 minut aż. Czyli 5 minut, 60 stopni, obroty 1. Ja sobie odpalam właśnie piekarnik, szykuję blaszkę i zaraz do Was wracam. No i mamy to, mamy rozpuszczone masło, przygotowałam sobie jajka, foremkę, piekarnik się grzeje. Teraz tak, co tu, przelać do innego naczynia, czyli przelewamy sobie do miseczki na przykład. Słuchajcie, potrzebuję taki sprawdzony patent, taki środek na doczyszczenie piekarnika, bo ostatnio trochę się przypalił spód i ciężko doszorować. Macie coś takiego fajnego, polećcie, żeby wyczyścić ten piekarnik. Zresztą tak ogólnie do czyszczenia coś fajnego. Dobra, lecimy dalej. Między 150 a 200 gramów cukru.
No. Dobra, 160 wystarczy. Dwie łyżeczki cukru wanilinowego nie mam, jak zwykle nie zdążyłam jeszcze zrobić, aczkolwiek laska wanilii leży, żeby nie było. Czeka. Dobra, jaja 4 w temperaturze pokojowej. Zakładamy miarkę. Czyli teraz tak, minuta, stopni nie mamy, obroty 4, ubijanie tych jaj z cukrem. I zaraz znowu do Was wracam. I lecimy dalej. Jajka już się ubiły. No tyle o ile, no nie ma tutaj jakiegoś tam szału, bo to kogel mogel taki nie wyszedł. Ale to akurat przy tym cieście to nie ma takiego znaczenia. Słuchajcie, bo ja już... Aha, dobra, tu jajka mamy. Jajka mamy, założyliśmy, to zrobiliśmy. Teraz tak, 200 gramów mąki pszennej. Nie? I do tego mąka ziemniaczana, czy skrobia ziemniaczana, 50 gramów. Jak nie macie, o, sypie się z każdej strony, no świetnie. Jak nie macie skrobi ziemniaczanej, słuchajcie, możecie dać zwykłej mąki, to te 50 gramów. Coś tu się wydarzyło. Tej mąki ziemniaczanej te 50 gram, nie. Zwykłej mąki zamiast tej mąki ziemniaczanej. Też ciasto wyjdzie. Dwie łyżeczki proszku do pieczenia, dwie łyżeczki albo inaczej 10 gramów. Dobra. I zakładamy miarkę z pokrywą. A ja tu ściągam miarkę, bo tu mamy kłos, minuta, mieszanie. I po upływie minuty wlewamy roztopione nasze masełko. Także minutkę się ciasto wyrobi, wlewamy to masełko i będziemy dalej wyrabiać. To zaraz do Was wrócę. No i ten czas mi się już kończy, bo zostało mi 5-4 sekundy. Słuchajcie, jeszcze do tego musimy dodać kakao ciemne, bo zależy mi na tym, żeby ten spód był czarny. Więc dodaję tak, jeszcze ze 3 łyżeczki takie czubiaste kakao czarnego, niesłodzonego. O! I jeszcze raz ustawiam minuta 30 kłos. Niech to kakao nam się porządnie wymiesza. No i przelewamy na foremkę i pieczemy. Słuchajcie, pieczemy. Bo zaraz, bo tu są owoce. 50-60 minut. Ja bym tutaj aż tyle to nie piekła. Musicie sprawdzać, 20 minut to jest takie maksymalne, bo to ciasto nie jest za grube, bo tu nie ma tych owoców i nam chodzi tylko o spód. Czyli tak, około 20-25 minut 180 stopni. Najlepiej sprawdzić patyczkiem. Muszę tu zerknąć. No, ciasto już mam super wymieszane, więc już Wam pokazuję. Wylewam na ten papier. Pamiętajcie, dobrze jest zmoczyć, on się wtedy fajnie... O, jakie ciasteczko. Zobaczcie. Cudowne. Wylewamy. No nawet nie chce się wylać. O.
Na blaszkę i do piekarnika. Mówię 20-25 minut. Zostawiamy do ostudzenia. Jak ostygnie, wrócę do Was, powiem, co to dalej będzie. No i kochani, ciasto już jest upieczone, zobaczcie, taka blaszka ciasta. Zaraz powiem Wam, co dalej z tym robić, ale teraz odważamy sobie, czyli dajemy na wagę, odważamy 100 gramów wody. Muszę się tu skupić, bo znowu będziemy robić żelatynę. 100 gramów wody i no, 10 gramów żelatyny. Czekajcie, jedna otwarta, druga otwarta. 18. Dobra, już wsypię tutaj resztkę. No i musimy to wymieszać, tak? My tu sobie mieszamy, a w międzyczasie trzeba przygotować. Tą żelatynę trzeba dobrze wymieszać, ale już Wam mówię, co dalej. Wrzucamy do naczynia. Pamiętajcie, do ubijania białek naczynie musi być suche i odtłuszczone, bo nieraz Wam nie wychodzi, ale zobaczycie, że wyjdzie. Wlewamy tak 8 białek. Często zostają nam białka, bo robicie na przykład likier jajeczny, zostają białka i co z nimi zrobić? No i tu macie pomysł, jak wykorzystać białka. Zakładamy motylek i odpalamy. Aha, dobra. Dobra. Powinnam wziąć sobie miseczkę jeszcze, albo talerzyk. Tak będzie prościej. I od razu sobie odważę 300 gramów cukru pudru, bo będziemy to wsypywać do naszych białek. Ale patrzcie. Dobra, jest. Ok. No i teraz co? Uruchamiamy ubijanie białek. Nie wiem, czas nie daje, daje na obroty 3,5. No i te białka się ubijają z 2-3 minutki. I zaraz do Was wracam, bo wymieszam sobie wtedy fajnie żelatynę na spokojnie. No i tak, minęło 2,5 minuty ubijania białka. Ono jeszcze nie jest ubite, ale ja już zaczynam stopniowo dodawać do niego cukier. Bo pamiętajcie, białko też można przebić, tak? Także dodajemy cukier stopniowo. W międzyczasie sobie tu ogarniam ciasto, czyli wyciągam z foremki. O, pozbywam się papieru. I co najlepsze, przerzucam je na płaską stroną do naszej tortownicy i zamykam to z powrotem. O, ok. A tu w międzyczasie ubijamy to białeczko dalej.
Jak już białko będzie ubite, to Wam powiem, co jeszcze musimy zrobić. A nie! Białko się ubija, a ja sobie biorę jeszcze drzem, wysmaruję sobie to ciasto drzemem, taką powierzchnię zrobię, żeby nie było to znowu za suche. Ja mam tu drzem truskawkowy bez cukru. Wykorzystam ten drzem. A, już powinnam sypać cukier. Dobra. No i trzeba rozsmarować i wrócę do Was, jak już będzie rozsmarowane i ubite białeczko. No i teraz powiem Wam taka niespodzianka, bo przebiłam właśnie białko i się zrobiła woda. Ale słuchajcie, to nie ma już takiego znaczenia, bo dodam tu jednak żelatyny i to poleję na ciasto. Więc uruchamiam jeszcze raz obroty 3,5 i pomału dodaję sobie tym swoją żelatynę. Ona już trochę napęczniała, więc ten krem na pewno się zsiądzie. Będzie tak jak ma być. Więc się nie poddawajcie. O. Jeszcze chwilę, żeby to się dobrze wymieszało. Dajemy to na ciasto i lecimy do lodówki na godzinkę. To się zsiądzie i jeszcze jedną rzecz, którą zrobimy i będziemy mogli jeść. Także ja już Was na chwilę pożegnam. Chociaż jak chcecie, to Wam pokażę jeszcze jak to. No bo to będzie lejąca masa. O. No i polewamy tą naszą masę, tylko musicie tak polewać, żeby nie spłynęło Wam na dno. Więc tu jest wyczyn, to jest wyzwanie. Może tak zostawić trochę, zastygnie, znowu trochę. Także takie wyzwanie. Jakby Wam się ubiła pięknie śmietana, to nie byłoby problemu, ale że tu jest przebita, no to problem się pojawił, ale też się da zjeść. No to do zobaczenia za jakieś 2 godzinki. No i kochani, nasze ciasto już się tam schłodziło. Tak jeszcze nie do końca, ale jest. Dorobiłam po prostu jeszcze raz białka. Zaraz Wam pokażę. Ale teraz jeszcze robimy polewę. Wrzucamy 200 gramów gorzkiej czekolady. I ja tutaj używam swoje króliczki ze świąt, które jeszcze zostały, bo dzieci podostawały. Więc szkoda je wyrzucić. No to zużywamy. Wrzucamy 200 gramów. 5 sekund, obroty 7, będzie głośno. Dalej zgarniamy to kopystką i dajemy między 220 a 230 gramów śmietany. No tu nawet nie ma co zgarniać, zobaczcie. Nie ma co zgarniać, więc się obejdzie. Dajemy śmietanę 30 w temperaturze pokojowej. No ja mam akurat 36, więc użyję 36. I ile to będzie? 200 chyba.
Dobra. Nawet nie ma 200. Dobra, lecimy dalej. 25 gramów miękkiego masła. Ile jest? No idealnie 26. I tutaj jedna, dwie łyżeczki naturalnego kakao niesłodzonego. O. No i dobra, polewa nam się będzie robiła. Zakładamy miarkę z pokrywą. 2 minuty 50 stopni, obroty 2. A ja w międzyczasie wyciągnę ciasto, żeby je polać. No i za chwilę będziemy je jeść. No i dobra, mamy polewę zrobioną. Polewamy nasze ciacho. I jeszcze na chwilę odstawiamy do lodówki. O, jaka piękna polewa. No, jestem ciekawa. Bo wiecie, nie do końca wyszły te białka. Czy to za chwilę nie będzie tak, że polewa wyprze te białka i nie będzie. Dzisiaj cyrk. Ale nikt nie powiedział, że wszystko musi wyjść idealnie. Ważne, żeby jeszcze w miarę wyglądało i dobrze smakowało. Dobra. Trochę rozprowadzę tą polewę. O. No i lecimy do lodówki, słuchajcie. I już teraz tak z 15 minut w lodówce i będziemy już próbować. Ja już nie mogę się doczekać, bo jestem ciekawa, <laughs> czy to jest dobre. Znaczy dobre, no nie ma nic takiego, co by nie smakowało, ale wyglądowo wiem, że nie będzie wyglądało tak, jak był zamiar. No to co, do lodówki i za 10-15 minut się spotykamy na degustacji. No i ciasto zrobione. Jak zwykle zastała mnie noc, ale to tylko próba. Nie wiem, co to wyszło. Powiem Wam szczerze, że trochę plan był inny. Widzę, że wyszło troszeczkę inaczej. Ta pierwsza warstwa tego białka spłynęła. Została ta druga. No ale dobra, próbujemy. No ktoś musi spróbować takie rzeczy. O. Czekajcie, bo coś nie dokroiłam. No. O, dobra. No i tak jak myślałam, nie wygląda, zresztą ta bulwa taka jest niedopieczone ciasto. Słuchajcie, miało to wyglądać mniej więcej tak. Ładnie. Nie wygląda aż tak ładnie, ale spróbować trzeba. No dobra, próbuję. Uwaga. Ale dobre jest.
To ciasto jest trochę suche. To jeszcze spływa. Ale słuchajcie, jest naprawdę smaczne. Te truskaweczki dodają takiego o dziwo kwaskowatego smaku. No i jest. Do kawy jest bardzo dobre. Powinno być troszeczkę niższe, bo tu na drugiej stronie będzie fajniejsze. Widzicie? Te truskawki przeniknęły, to trochę wygląda jak zakalec, ale to nie jest zakalec. Te truskawki przeniknęły. Tylko to miała być piękna warstwa z pianki, piękna warstwa z czekolady. Jest jak jest, ale smaczne jest. Także życzę Wam miłej i słodkiej niedzieli. Do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa!